Po trzech dniach kołysania się w powietrzu zbliżyliśmy się do San Francisco. Mon Dieu, gdybyśmy wiedzieli, jakie wywołamy poruszenie, wylądowalibyśmy poza miastem i weszli do niego pieszo.
A coż to jest do diaska? To chyba fruwający balon. Teraz widziałem już wszystko. Może poćwiczymy strzelanie, co?
Powłoka balonu jest dziurawa. Spróbuję wylądować bezpiecznie. Złapcie się czegoś. Mocno!
Księżniczko, proszę się nie bać! Niech się pani trzyma Tico!
Odsuńcie się! Nazywam się Johnson i jestem szeryfem. Może powiecie mi, kim jesteście i czego chcecie, he?
Jestem Willy Fogg, jestem Brytyjczykiem i podróżuję dookoła świata.
Przyjechaliście aż z Anglii?
Zgadza się. Płynęliśmy na generale Grancie, który musiał zatrzymać się z powodu usterek. Postanowiliśmy dotrzeć tu balonem, ponieważ musimy trzymać się planu podróży. Lądowanie w San Francisco to prawdziwa przyjemność.
Hmm. Myślę, że gada prawdę. Może dowieziemy mieszczuchów na stację, co, panowie?
Kolejny etap podróży wiódł nas przez wielkie równiny Ameryki. O mon Dieu, wkrótce przekonaliśmy się, jakie to dzikie i niebezpieczne tereny.
O!
O.
Wszyscy na ziemię! Romi, księżniczko, proszę nie podnosić głowy.
O. Dobrze.
Padnij!
O! O! Atakują nas, Bully! Wstawaj natychmiast! Indianie! Słyszysz?
Co się dzieje?
Napadli na nas czerwonoskórzy!
To powinno się przydać.
Ja też mam coś, czego możemy użyć, Monsieur Fogg.
Brawo, Rigodon, znakomicie!
Ja i mój kolega wiemy, jak radzić sobie z bronią.
Mhm.
Dziękuję. Bully, pokaż wreszcie, co potrafisz.
Pustym żołądkiem nie strzelam najlepiej.
Czy on kiedykolwiek jest pełny? Zabieraj się do roboty!
Tak, sir.
Proszę się nie bać, księżniczko Romi! Po prostu proszę trzymać się Tico!
Chodź tu do mnie.
Mamy dużo lepszą broń. Może wystraszymy ich samym hukiem wystrzałów. Co wy na to?
Zgadzam się, sir.
Hej, Rigodon! Poczekaj!
Tico!
Pomogę ci!
Hej, tu świetny strzał!
Nie powinieneś tutaj być, Tico, mon ami.
Och nie, martw się, mam więcej żyć niż kot!
W takim razie pokonamy ich wspólnymi siłami.
Strzelaj, Rigodon! A, celuj, celuj tam! Tam! O, kolejny! Uważaj za tobą! O, a, a!
Dokładaj do pieca, ich konie na pewno się już zmęczyły.
Hmm.
Bully, udało się! Daliśmy im popalić! Udało się, udało się!
Jesteśmy bezpieczni. Możecie już wstać.
O,
Indianie zostali w tyle.
całe szczęście.
O!
Czy Tico i Rigodon są bezpieczni?
O, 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 o. Udało się, monsieur!
Rzeczywiście zwyciężyliśmy.
Wyszliśmy z tego bez szwanku.
Daliśmy im niezłą nauczkę, prawda?
Dzielnie się spisaliście.